Usunę i tak, no, wiesz, odpowiednio zrobię na kupę.
No, no. No, spoko. Czekaj, czekaj, ale zrób to samo co z liną. Samo z liną.
To to? Wyciągnąć?
No, no. Czekaj, ci poluzuję. No, teraz wybierz sobie trochę. No jest spoko. To też wymarzysz? <laughs> Podnięcie.
Dobry początek.
To podejść od tamtej. Z tamtej gdzieś.
Oj, sorry. Czekaj.
Zamo, zamo.
Jaki zajebisty to jest chwyt. Popuść. Dobra. Kurwa.
Muszę chwilę od- oddychnąć. Kurwa.
Spoko.
Kurwa, nie ma gdzie...
Nie atakuj. I rękę, i linę zawsze musisz mieć pomiędzy rękami, o tak jak teraz masz.
Ja pierdolę.
Uważaj, na kamieniu.
No, spoczko.
O kurwa. Zawsze to pół metra wyżej, <laughs> kurwa. Ja.
Coś chyba, chyba się chujowo lina szczepiła, no nie? Czy nie?
No nie, nie widzę. Czekaj. Pokaż. W którą, w którą stronę idziesz?
Mm.
Do góry, przy drzewach.
Musisz iść na lewo. <laughs> No.
Kurwa, na lewo.
Tak jak lina jest, no nie?
Nie dam rady, stary tam.
To...
A co, chujowo jest?
Co?
Chujowo?
Nie, bo to chodzi, że jak pójdziesz prosto, to czuwasz, że tak...
Odbijesz się na lewo.
Tak chujowo, kurwa, byś spadł, jakbyś spadł, to byś, kurwa, musisz zawsze mieć linę tak, wiesz, żeby ona raczej przed sobą była, no nie?
To tak skoczysz, jak ja skoczyłam.
No, polecisz tak, a wiesz, jeszcze, kurwa, <laughs> łbem przydupcysz.
No. No, zawsze odpychaj się nogami.
Bo zawsze, ja widzisz, zawsze chodzę równo z liną, no nie, bo taka jest zasada ogólnie, no nie?
Wtedy jest najbezpieczniej.
No.
Kurwa, ale tu nie dam rady. Muszę iść tędy.
Na prosto chcesz? Jak chcesz prosto, nie, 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 nie.
No, tu prosto.
Tu musisz iść tak, jak jest lina, nie masz wyjścia.
Ale to do tamtej półeczki tylko, a później skręcę.
No to dobra, niech, dobra, niech ci będzie.
Do tej tylko. Mam nadzieję, kurwa.
To pamiętaj, że jakby co, to na lewo cię nosi.
Odpychaj się rękami i nogami.
Nogami. Zawsze tą linę mieć między cyckami, kurwa mać.
Ja pierdolę, więcej tu drzew nie było? Spróbuję tak jak mówisz.
Dobrze. <laughs> Próbuj, próbuj. Na tym to polega, kurwa.
O kurwa, jak tu się odepchać?
Metoda prób i błęd.
Rozkroku szerzej stań.
Proszę?
Rozkroku szerzej stań. Dał tak tu gdzieś nogę.
Zaraz, czekaj.
Dobra.
Przed komputerem to się formy nie wyrobi.
No.
Tam jest chwyt, kurwa, wysoko. Znaczy, że nie tak wysoko, dla was to pewnie pryszcz. Mówisz, że rozepchać tą swoją prawą nogą?
No, jakoś tak, wiesz. I usztywnisz ją. Rozepchaj tak i usztywnij, no nie?
A ręce?
O, no nogę usztywnij teraz. I co, nie jesteś wyżej?
No, mam. Właśnie myślałem, że to chwyt, a to chuja. A to kępka trawy prawie.
Czasami jak, jak nawet troszeczkę podejdziesz nogami, to automatycznie możesz różne inne rzeczy chycić, no nie?
No wiem, wiem.
I, no, no. No, spoko.
Czekaj, ujebę te trochę. Kurwa, co za trawa, ja pier... Jak ty tu kurwa przeszłeś?
Sam sobie zadaję pytanie. <laughs>
Nie wiem, stary, jak ty tu to przeszłeś. Nie widzę tu kurwa nic na ręce. Przynajmniej dla mnie.
A gdzie to jest taki chwyt tylko na fuckersa?
Kurwa, gdzie, gdzie to było?
Musisz się, musisz...
To tu było! To było tam! Na tamtej skale.
Aha, no!
To było na tamtej skale, co był chwyt na fuckers. Czekaj, to było na tamtej skale?
Nie wiem, możliwe. Ona się nie nazywa Madafaka?
No, no to to jest tam. <laughs> No, to, to jest tam.
No, to to jest to.
Kurwa, pilnuj, bo teraz będzie pizda.
Spoko, spoko.
Bo teraz coś popróbuję. Chyba mi pewnie z tego wyjdzie, ale... Kurwa! Ja pier...
Możesz się puścić, trzymam cię.
Nie ma chwytu, kurwa.
Trzymam cię, nie bój się.
Chuja, schodzę, kurwa. Uwaga.
No to puszczaj się, no i nogami, no, nogami, nogami cały czas. Nogami, nie bój się, nogami, no.
O, ja pier...
I jak się chcesz trzymać liny, to się chyć tej raczej swojej, nie, a nie mojej.
No swoje.
No, no, ale ogólnie to się liny nie trzyma, no ale chuj.
Jak oni w tej szczelnie chodzą, stary.
No. Ja to kiedyś robiłem na prowadzenie. Ale to kurwa się miało formę. Teraz to na wędkę widzieć, że ledwością kurwa.
A pierdoli, że pro- na prowadzenie szłeś.
No tutaj.
Przechuj.
Mówię ci, że dwa lata temu się miało. Się nie takie rzeczy kurwa robiło. Teraz to najwyżej na wędkę mogę.
Kurwa, nie dam rady, nie, ręce mi padły. <laughs> Muszę formę lepszą łapnąć.
No to jak chcesz w dół, no nie? To ja nie wiem.
Czekaj, przejdę se. Chyba, czy nie? Dobrze? Dobrze. Dobra, schodzę.
Kręć go jak zjeżdża. I nogi, nogi pracują, nogi same. Zmień na... Nie, nie na wysokości, o, tak jak teraz masz. Uważaj, bo tu może się...
Nie, żeby były proste w kolanach. Musisz się, wiesz, swobodnie nimi odpychać.
O, no. Swobodnie, szerzej drzwi.
Nie.
Nie bój się, nie bój się, nie bój się. Spokojnie, spokojnie, bo tu jest ziemia, to muszę przystopować cię.
Spoko.
Prostujesz nogi.
O ja pierdolę. Zajebiście. Zajebiście sport.
Mogę włączyć?
Proszę. Daj.